Przypominam, dzisiejsza sesja jest taką jakby na przeczekanie, na doczekanie do jutrzejszej decyzji Fedu w sprawie stóp procentowych, więc zobaczymy, czy cokolwiek się zmieni, czy też nie, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Tradycyjnie zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, zostawiania kciuków w górę. Chciałbym Wam powiedzieć, przypomnieć, że nasza firma Niezależny Dom Maklerski SA zmieniła nazwę na iX Asset Management, więc nie zdziwcie się, jak pojawią się nowe nazwy firm, więc szanowni inwestorzy, po prostu mamy rebranding. Firma zmieniła nazwę na, jeszcze raz przypomnę, iX Asset Management. Na dole w opisie jest dokładny adres i nazwa firmy. Szanowni inwestorzy, przypominam także, że na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. No i szanowni inwestorzy, przypominam, że nasze spotkania mają taką formę, że na samym początku ja trochę powiem własnych opinii, później będę czekał na wasze w sesji Q&A. W tle jest nasza ankieta, ale tym razem z pytaniem, czy spodziewasz się, że będziemy w maju mieć nowe maksima wszechczasów na złocie, które zaczyna znowu rosnąć, więc zachęcam do oddawania głosów. Zobaczymy, jak kształtuje się opinia naszej społeczności, do czego serdecznie zapraszam, by tworzyć tego rodzaju wskaźniki nastrojów. Zachęcam także do inspiracji, żebyście zadawali, pisali, jaką ankietę chcielibyście wy zobaczyć na kanale, więc zachęcam także do właśnie takiej aktywności. Ale szanowni inwestorzy, jako że dzisiaj sesja jest praktycznie na przeczekanie, na doczekanie, bo z danych makroekonomicznych, jakie tutaj mamy, to tak naprawdę nie będzie dzisiaj jakichś szczególnie istotnych. Mamy wskaźniki PMI dla poszczególnych krajów w strefie euro i dla strefy euro, ale to są finalne odczyty, więc nie powinny mieć większego znaczenia. Mamy też bilans handlowy dla Stanów Zjednoczonych za marzec, te dane mogą być ciekawe, ale jakoś tak nie spodziewam się, żeby miały jakiś większy wpływ. Mamy jeszcze o 17 globalny wskaźnik PMI dla sektora usługowego i kompozyt dla całego świata, więc zobaczymy za kwiecień, jak ten wskaźnik się zachowywał, czy kwietniowa wojna handlowa i jej taki dynamiczny impuls doprowadziły do perturbacji w sektorze usługowym, więc tak naprawdę, szanowni inwestorzy, dzisiaj nie ma jakichś ważniejszych danych makroekonomicznych, no i po prostu czekamy na to, co się wydarzy jutro, a jutro gigantyczna porcja emocji, czyli decyzja Fedu w sprawie stóp procentowych. I jak wiecie, szanowni inwestorzy, jest tylko 2% prawdopodobieństwa, że Fed ogłosi decyzję o obniżce stóp procentowych. W ogóle wyparowuje z rynku nawet lipiec jako moment pierwszej, raczej kolejnej obniżki stóp procentowej w cyklu. Jeszcze niedawno nawet czerwiec był typowany, ale wydarzenia na amerykańskich rentownościach, które zaczynają znowu dynamicznie iść do góry, powodują, że ograniczana jest ta szansa i przypominam, rentowności amerykańskich obligacji 30-letnich przekroczyły wczoraj barierę 4,80 i ruch z 4,60, 4,65 na 4,83 to jest po prostu pokłosie tych nastawień inwestorów, by wycofywać się z tezy o tym, że jeszcze w tym kwartale będzie obniżka stóp procentowych, więc 4,83, przypominam, cała strefa zagrożenia to jest 4,95%, to jest miękkie podbrzusze amerykańskiego prezydenta. Jeżeli rentowność przekracza 4,90, to ewidentnie administracja Donalda Trumpa mięknie, pojawiają się bardzo pozytywne prorynkowe wskazania, a na amerykańskiej obligacji dziesięcioletniej to jest strefa między 4,50 a 4,60, a dzisiaj jesteśmy na poziomie 4,37. No i szanowni inwestorzy, tak jak Wam mówiłem, czekam z utęsknieniem na wszelkie komentarze, które mogłyby uzasadnić, dlaczego ta rentowność tak idzie do góry, chociaż równolegle cena ropy naftowej jest na niskich poziomach, nawet w okolicach 55 dolarów była wczoraj, ale wciąż jest poniżej 60 dolarów, więc takie zachowanie powinno doprowadzić do wzrostu oczekiwań dezinflacyjnych, powinno doprowadzić do właśnie wzrostu oczekiwań na głębokie obniżki stóp procentowych, a nie do tego, żeby rentowności szły do góry. No i dzisiaj o poranku, szanowni inwestorzy, nie jestem w stanie uzyskać jakiejkolwiek znowu pozytywnej odpowiedzi albo komentarza na temat tego, co się dzieje z amerykańskimi rentownościami, dlaczego one tak wyraźnie rosną na przestrzeni ostatnich 3-4 dni, więc to jest dla mnie zagadka. Taka rozbieżność moim zdaniem warta jest uwagi. Jak się tylko coś pojawi, jak będzie tylko jakakolwiek sensowna interpretacja takiego wydarzenia, takiej rozbieżności, od razu Wam będę przekazywać. Na chwilę obecną jednak wciąż jej nie ma, a rentowności idą do góry i to oczywiście straszy popyt na ryzyko, popyt na akcje w Stanach Zjednoczonych, więc szanowni inwestorzy, będziemy obserwować te zmiany. Natomiast tematem naszego wpisu jest to, że jest jeden podmiot, który wciąż uważa, że na koniec tego roku indeks Standard & Poor's wyniesie 7000 punktów i wyżej i jest to Wells Fargo. To jest jedyna instytucja, która się nie wycofała z tych optymistycznych prognoz, które generalnie zostały obcięte o 400, prawie 500 punktów bazowych, jeżeli chodzi o cały konsensus. Jeszcze na początku tego roku konsensus to był poziom 6500, 6600, teraz to są okolice 6000, 6100 na indeksie Standard & Poor's, ale jest jeden wyjątek. Jako jedyni wciąż widzą 7000 punktów na indeksie Standard & Poor's i jest to bank Wells Fargo. No i oczywiście zobaczymy, czy Oni mają dostęp do informacji poufnych ze Stanów Zjednoczonych, z amerykańskiej administracji, bo, szanowni inwestorzy, tendencje spadkowe w kwietniu, w ostatnich tygodniach były wywołane przez polityków i to politycy mogą szybko odkręcić. Jeżeli dojdzie do deeskalacji, to oczywiście indeksy giełdowe wystrzelą w górę jak rakieta. Jeżeli jednak będzie eskalacja, będą spływały negatywne informacje, no to rynek czeka korekta, spadki albo przynajmniej utrzymywanie się na tych poziomach. Ale jak będzie, oczywiście zobaczymy. W ogóle indeksy giełdowe teraz w Stanach są w strefie oddziaływania średnich 200 sesyjnych, co może straszyć niektórych inwestorów. No i tego pokłosiem jest zachowanie niektórych aktywów i wzrost niepewności wiąże się między innymi z tym, że mamy delikatne spadki bitcoina, mamy wzrosty ceny złota, znowu złoto idzie do góry, 3300, prawie 60 teraz o poranku w Europie, 58 dolarów na ropie naftowej, ropa też wyraźnie odbija, no ale gdyby się świat obawiał wydarzeń, które będą miały miejsce wkrótce, to polski złoty traciłby na wartości, a tutaj złoty się umacnia, a euro-dolar jest stabilny nad poziomem 1,13. Jako że strefa 1,12, 1,13 jest potężnym wsparciem, jako że jutro mamy Fed, więc tak naprawdę ja się nie spodziewam dzisiaj jakichś wielkich fajerwerków na eurodolarze, czyli po prostu sesji na przeczekanie, na doczekanie. Być może jakieś emocje pojawią się na danych o bilansie handlowym Stanów Zjednoczonych o godzinie 14:30, ale tak naprawdę ja nie spodziewam się, żeby były jakiekolwiek większe ruchy. Po prostu będziemy czekać na jutro, więc sesja będzie też swoistym testem nastrojów. Kontrakty terminowe na DAX-a są dzisiaj na delikatnym minusiku, na indeksy w Stanach też na delikatnym minusie. Przypominam, że dzisiaj na rynek wracają inwestorzy z Londynu. Wczoraj było majowe święto bankowe i rynki nie pracowały. Był dzień wolny w Londynie, ale dzisiaj już wracamy do normalności. No i będziemy obserwować, czy Londyn będzie chciał ruszyć jakoś rynkiem, czy też nie i w którą stronę rynek podąży. Wczorajsza słabość indeksu WIG20 na tle dobrego zachowania DAX-a to też jest swoista ciekawostka. I dzisiaj najważniejsze pytanie jest takie, czy ta słabość będzie potwierdzona. I też przypominam, że wcześniejsze wzrosty w poprzednim tygodniu były napędzane wolumenem powyżej 2 miliardów złotych, a wczorajsze spadki dopiero delikatnie przekroczyły wartość 1 miliarda, więc na spadkach wolumen jest po prostu niższy na warszawskim parkiecie. To jest też pozytywna wiadomość i udało się obronić okolice 2780, więc na razie moim zdaniem to jest tylko i wyłącznie korekta to, co się dzieje na warszawskim parkiecie i spodziewam się po prostu nawrotu tendencji wzrostowych na polskich akcjach, no ale po prostu będziemy spokojnie czekać na to, co się wydarzy, w którą stronę to wszystko podąży. Dlatego też ja przynajmniej spodziewam się dzisiaj sesji spokojnej, naprawdę bez większych zmian. No i spodziewam się, że taka niewielka aktywność może się pojawić w okolicach danych o bilansie handlowym, chociaż już myślę, że inwestorzy uwzględnili, że będzie to jakiś rekordowy deficyt w ujęciu miesięcznym. Ja też oczywiście będę czekał na wszystkie komentarze dotyczące tej rozbieżności między zachowaniem ceny ropy naftowej a wzrostami rentowności amerykańskich obligacji, co jest dla mnie wielkim zaskoczeniem. To, szanowni inwestorzy, przypominam, za chwilę przechodzimy do pytań i odpowiedzi. Zachęcam do zadawania pytań i w tle jest nasza ankieta. Czy według Ciebie złoto w maju w tym roku utworzy nowe maksima wszechczasów? Tak, nie, nie wiem. Już prawie 100 głosów. Im więcej, tym oczywiście lepiej i zachęcam do takiej aktywności. To pytania i odpowiedzi. Witam Ruch. Panie Andrzeju, złoto wygląda, że regularnie robi korekty około 200 dolarów, a później znów w górę. Cardio, tak, ja też to zauważyłem, 200-250 dolarów. No i później nawrót do tendencji wzrostowej, z tym, że z tym, że ta obecna korekta może być moim zdaniem troszeczkę większa, głębsza, ponieważ w kwietniu złoto wprost eksplodowało i no, po prostu należy się złotu jakiś przystanek, jakiś moment oddechu. No i to, że mamy do końca czerwca taki okres przestoju, to moim zdaniem powinno raczej sprzyjać temu, żeby taka korekta dłuższa, nawet w kierunku 3000, 3100 dolarów, żeby wystąpiła. Jak wiecie, jest to dla mnie na chwilę obecną scenariusz bazowy. Zrobiłem specjalny materiał z wykresami odnośnie złota, dlaczego moim zdaniem okolice 3400, 3500 mogą doprowadzić do takiej korekty. Zachęcam do tego, żeby ten materiał na kanale znaleźć. No i dlatego też ja osobiście uważam, że nowych maksimów nie będzie, a nawrót pesymizmu, znaczy na chęci na spadki wystąpi, a poziom 3300 na złocie to jest punkt odniesienia. Jako że jesteśmy teraz powyżej, to spodziewam się raczej optymistycznego wariantu rozwoju wypadków, ale też proszę zwrócić uwagę, że podczas sesji azjatyckiej złoto znowu jest kupowane, a to zdradza, że prawdopodobnie za popytem stoją inwestorzy z Indii, z Azji Południowo-Wschodniej i przede wszystkim z Chin. Witam Piotrze, witam TG, witam Zbigniewie. Były byle do lata we wzrostach. Panie Wiesławie, jak wiecie, mój scenariusz bazowy na warszawski parkiet mówi o tym, że przynajmniej do drugiej tury wyborów optymizm powinien mieć miejsce, a co dalej oczywiście zobaczymy i od wyborów moim zdaniem w tym roku będzie więcej zależało niż podczas wcześniejszych wyborów na przestrzeni ostatnich co najmniej 15 lat.
Jak tam brakująca zależność, brak danych o sprzedaży za maj i na przykład co do ceny złota, bitcoina, jak spadków ropy, drożejących cen. Panie Piotrze, nie wiem dokładnie o co dokładnie chodzi w Pana wpisie. Proszę to jakoś uściślić. Ciężko ruszyć do pracy po bank holiday, Panie Przemku. Rozumiem, Panie Przemku, ale trzeba po długim weekendzie wrócić do normalnej aktywności. Dlatego ten tydzień czekam na środę i będę się pozycjonował dalej. Widzę na Nasdaq nowe ATH, pan Piotr. Ok, dobra, Panie Piotrze, ja też jeszcze bardziej stanę się optymistyczny, jeżeli się uda pokonać całą strefę oporową średnich 200 sesyjnych. Przypominam, na Nasdaqu 100 to są okolice 20 150, 20 200, a na indeksie Standard & Poor okolice 5750, więc jeżeli uda się przekroczyć te poziomy, to moim zdaniem nastąpi na rynku wielkie odrodzenie optymizmu, ale zobaczymy, czy tak będzie. Polski złoty się umacnia, a WIG spada. Skąd ta słabość? Super pytanie, Kazimierzu, to jest kolejna zagadkowa korelacja, która się pojawiła podczas wczorajszej sesji. Nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, nie znalazłem żadnej sensownej argumentacji, która by no, sensownie tłumaczyła, dlaczego tak się stało. No, być może jakieś podmioty krajowe się wycofują z inwestycji, ale czy to jest dobra interpretacja, to jest po prostu tylko i wyłącznie intuicja. Natomiast dzisiaj, przypominam, wraca Londyn i będziemy świadkami albo potwierdzenia, albo zanegowania tych wczorajszych schematów powiązań. Ja bym się spodziewał, że będzie jednak zanegowanie i że optymizm jednak się pojawi. Witam, czy ropa odbije? Panie Robercie, wszystko co poniżej 60 dolarów dla mnie to jest zdecydowanie prospadkowe. Natomiast widać, że okolice 55 dolarów pracują. Ropa próbuje wzrostowego odbicia, jakiejś spekulacji na podwójne dno. I no, ten poziom moim zdaniem 60 to jest bardzo istotny punkt no, odniesienia. Jeżeli udałoby się wrócić na ten poziom, to będzie potencjał ku temu, żeby no, zacząć spekulować na możliwość powstania formacji podwójne dno z linią szyi na 65 dolarów. Dobra. Złoto do góry, bitcoin w dół, czy niedowartościowane srebro ma dłuższą szansę na korelację 1/3 do złota? Panie Adamie, no super, bardzo ciekawe pytanie, ponieważ no, srebro w ostatnim czasie próbuje też wzrostów.
Zachowuje się raczej jak miedź, a nie jak złoto. I moim zdaniem srebro to też jest taki metal, który jest powiązany z koniunkturą, więc jeżeli inwestorzy będą zakładać, że w drugiej połowie tego roku będziemy świadkami ożywienia koniunktury na całym świecie i nie będzie realizowany scenariusz pesymistyczny, to moim zdaniem srebro ma szansę na atak na maksima hossy i na to, żeby je pokonać i żeby zacząć zmniejszać dystans do złota. Natomiast na chwilę obecną, no moim zdaniem po prostu jest typowa konsolidacja. Rynek jest niepewny, ale z lekko optymistycznym nastawieniem. No i po prostu te oczekiwania na każde kolejne informacje związane z oczekiwaniami co do przyszłości koniunktury na świecie, to jest moim zdaniem jeden z głównych teraz czynników, który będzie wpływał na zachowanie srebra, ale moim zdaniem teraz bliżej srebru do miedzi niż srebru do złota. Dobra. Witam, Adam. Czy uważam, że przekroczy 1,20? Panie Marcinie, myślę, że przekroczy nawet 1,30, więc zdecydowanie tak. Moim zdaniem amerykański dolar będzie tracił na wartości, a amerykańskiej administracji, myślę, że Donaldowi Trumpowi zależy na tym, żeby tego amerykańskiego dolara jak najbardziej osłabić. Jednym z głównych założeń tak zwanego Mar-a-Lago Accord ma być dynamiczne osłabienie amerykańskiego dolara, nawet o 40-50%, czyli ruch w kierunku 1,50, 1,60 na eurodolarze, tak żeby pomagać amerykańskim eksporterom, amerykańskiej gospodarce. Ale czy do tego dojdzie? Zobaczymy. Najpierw muszą się przede wszystkim ustalić warunki w tej wojnie handlowej, która teraz powstaje. No i przypominam, że w tydzień temu na Bloombergu pojawiły się tezy, że wojna handlowa to jest dopiero preludium do wojny kapitałowej, szanowni inwestorzy, a to ma oznaczać odcinanie w ogóle Chin od dostępu do amerykańskiej waluty, do handlu w amerykańskiej walucie. Prawdopodobnie ma oznaczać także presję Amerykanów na to, żeby dynamicznie osłabić amerykańską walutę. No i to jest właśnie moja podstawa tezy, że eurodolar nie tylko będzie na poziomie 1,20, ale nawet dynamicznie pokona 1,30. Oczywiście nie perspektywa jakaś krótkoterminowa, ale perspektywa średnioterminowa, więc tak, panie Marcinie, ja dalej uważam, że eurodolar przekroczy poziom 1,20. Dlaczego zmieniliśmy nazwę? No bo, panie Kardi, jak widać, nazwa będzie sygnalizować, że będziemy się przede wszystkim koncentrować na usłudze asset management. Jak wiecie, ja jestem zarządzającym aktywami, więc przede wszystkim na usłudze asset management, czyli zarządzania portfelami, a mniej na typowej innej działalności maklerskiej. No i myślę, że to jest główny powód. Za pierwszy kwartał rośnie po danych o produkcji droższych cenach jeszcze nie było przestoju z powodu cen konsumpcyjnych.
No dobra, Piotrze, dobra, super. Widzę, że rozwinięcie Twojego wcześniejszego wpisu. Śledzimy oczywiście, inflacja jest teraz kluczowa. Wczorajszy subwskaźnik Prices Paid we wskaźniku ISM dla sektora usługowego no pokazał no bardzo dynamiczny wzrost tak jakby inflacji cen usług. Może to być jakiś pretekst i powód, dlaczego też te rentowności poszły tak w górę, ale to jest takie troszeczkę moim zdaniem naciągane. Jednak oczywiście obserwujemy, obserwujemy, to będzie miało też duże znaczenie. Przypominam, w tle jest nasza ankieta. Czego się spodziewacie na złocie? Czy będzie złoto w tym miesiącu tworzyć nowe maksima wszechczasów? Już ponad 100, prawie 20 głosów, więc im więcej, tym lepiej. Czy złoto jeszcze się skoryguje, skoro euro-dolar dalej się umacnia? No, panie Kazimierzu, no, moim zdaniem jutro będziemy świadkami jakiegoś wyraźniejszego zdarzenia na rynku złota, ale mi tutaj wykresy pokazują, że wszystko, co powyżej 3300 dolarów, to znowu prowzrostowo wygląda wykres i myślę, że no cały czas ten poziom 3300 to będzie przynajmniej dla mnie taki ważny punkt odniesienia. Podobno srebro to złoto klasy biednej średniej. Obecnie jest niedowartościowane, pan Przemysław, dobra, według Kiyosakiego. Odcięcie od procesorów Chin doprowadzić może do ich upadku gospodarczego. Panie Przemku, dzięki za opinię. No zobaczymy oczywiście, jaka będzie odporność Chińczyków na tego typu ograniczenie handlu. No i to jest jeden z tych szans albo powodów do tego, żeby wkrótce doszło do jakichś porozumień handlowych, ale przypominam, że teraz prezydent Xi jest w Rosji chyba z trzydniową wizytą, więc mogą spływać jakieś informacje, które nie będą sprzyjające dla Amerykanów, dlatego też trzeba cały czas wyostrzyć słuch. Przypominam, 9 maja to dla Rosjan bardzo ważna data, no więc pod koniec tygodnia może się pojawić jakaś kolejna seria ciekawych danych makroekonomicznych, wydarzeń oraz oczywiście informacji z frontu wojny handlowej. Dobra, to widzę, że nie ma więcej pytań. Będziemy kończyć naszą ankietę. I tak, nasza społeczność dostała pytanie, czy w tym miesiącu spodziewamy się nowego maksimum wszechczasów na rynku złota. Za chwilę zobaczycie odpowiedzi. 124 głosy tak, 57, nie 32, nie wiem, 10%, więc nasza społeczność nastawia się, że będą nowe maksima wszechczasów na złocie, czyli przekroczenie bariery 3500 dolarów.
Więc ok, super, dzięki. Szanowni inwestorzy, widzimy się w kolejnych materiałach. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Przypominam, że mówiłem do Was przede wszystkim jako zarządzający aktywami w iX Asset Management. Zmieniliśmy nazwę z Niezależnego Domu Maklerskiego SA. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany śledzeniem moich wyników inwestycyjnych, na dole jest specjalny link do strony domu maklerskiego, do firmy inwestycyjnej z w miarę na bieżąco podanymi wynikami. Jest podlinkowany także materiał wideo z opisem moich ostatnich zaudytowanych wyników. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zachęcam do kontaktu. Na dole też jest specjalny adres e-mail, na który warto wysłać zgłoszenie. To dzięki, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. Jestem ciekawy, czy dzisiaj w oczekiwaniu na Fed cokolwiek wydarzy się na rynkach finansowych. Trzymajcie się, dużej